I ruszyły. Oj, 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 troszkę na starcie straciła Rue Butebri, a na prowadzenie wysuwa się Singer Star. Szeroko Szafran jest bardzo blisko, także Twilight Sea, Neve przy kanacie Notorious. I są na przeciwległej prostej. Prowadzi Singer Star, na drugiej pozycji galopuje Szafran, na trzecim miejscu plasuje się Notorious, czwarty jest Solidago, na piątym miejscu Twilight Sea, na miejscu szóstym Gabana, na pozycji siódmej Solidago, z tyłu na ostatnim miejscu Butebri. Tam jeszcze też blisko jest Straightforward, ale na prowadzeniu jest cały czas Singer Star. Na drugim miejscu Notorious, na trzeciej pozycji Szafran. Dużym kołem przesuwa się Twilight Sea. Później galopuje Solidago, Straightforward. Przy kanacie Gabana od pola Neve. Na ostatniej pozycji Rue Butebri. O, teraz na ostatnie miejsce odpada Gabana i to zdecydowanie. Na prowadzeniu Singer Star cały czas. Singer Star, za Singer Star Notorious oraz Szafran. I wychodzą na prostą finiszową. Wyprowadza Singer Star. Singer Star, a z jednej strony atakuje go Szafran, z drugiej strony Notorious i tu jeszcze znakomicie Twilight Sea. Twilight Sea także rusza Straightforward do rywalizacji. Twilight Sea Straightforward. Straightforward i Twilight Sea. Także jeszcze włącza się do walki Rue Butebri. Straightforward czy też Twilight Sea, Twilight Sea, Straightforward na trzeciej pozycji, Rue Butebri na czwartym miejscu Notorious.